I przepraszam, że długo nie nagrywałem odcinków, ale dziś nagram i przedstawię wam moje psy. Bisio, to jest Bisiek, to jest Bisiek, słodziak, pokaż się. No pokaż się, co ty taki nieśmiały? Misiu. Taki słodziak. Tu jest Kajtek. Pokaż się, Kajtek. Zostaw. Kajtek jest taki, to jest Kajtek. A to jest Tośka. Tośka, pokaż się. Tośka. Tośka. Jezus Maria, nie marudź! Na strasznie gryzie i drapie. Pokaż się. Pokaż się, słodziaku. A, tam jest właśnie Kajtek za nią. O ten. No. Słodziak. No. To są moje wszystkie psy. Mam nadzieję, że wam się spodobały. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. I na razie.